Panowie, porozmawiamy dalej o, o Pawle, bo teraz rubryka moim zdaniem i za chwilę też was zapytamy o zdanie. Postanowiliśmy spytać całe środowisko piłkarskie, dlaczego, odwieczne, odwieczne pytanie, nieśmiertelne pytanie, dlaczego Paweł Brożek błyszczy w Ekstraklasie, a za granicą marszczysz, marszczysz czoło.
Marszczysz czoło, Paweł, uwaga.
Za chwilę zapytamy, zapytamy i ciebie, jest sam zainteresowany, są nasi eksperci. Na razie posłuchajmy, co na ten temat sądzi szeroko rozumiane środowisko. Adam Westfal zaprasza.
Paweł Brożek w kraju pan na włościach. Siedem mistrzostw Polski, dziesiątki bramek, dwie korony króla strzelców. Krótko mówiąc, w Krakowie snajper pełną gębą.
To są korzenie dla Pawła, Wisła Kraków. Tutaj zawsze czuł się bardzo dobrze, stawiano na niego.
On zawsze twierdził, że to jest dla niego miejsce wyjątkowe, że to jest jego dom, to jest coś więcej niż praca.
Napastnik Wisły, podobnie jak Marcin Robak czy też Arkadiusz Piech, wybrał turecki kierunek. To był błąd. Nikt z tej trójki furory nad Bosforem nie zrobił. Transfer do Trabzonu okazał się niewypałem.
Zdecydowanie łatwiej jest młodemu zawodnikowi szybciej się zaaklimatyzować, gdzieś dostaje więcej szans, bo zawodnik już w tym wieku troszeczkę takim późniejszym już nie ma takiego kredytu zaufania.
Wyjeżdżając za granicę, trafiają do zespołów, gdzie poziom jest dużo wyższy, gdzie jest dużo większa konkurencja, gdzie zgrania nie ma, bo jeżeli się trafia do zespołu, to trudno o to zgranie. A oczekiwania są bardzo duże, bo od obcokrajowca, który przychodzi, wiadomo, że za granicą oczekuje się więcej niż od chłopaka, który jest stamtąd.
To, że podpisało się kontrakt z klubem zachodnim, to jeszcze nie wystarcza. Tam trzeba nieustannie udowadniać trenerowi, że jest się na takim poziomie, że trener może zaufać.
Umiejętności w tych zachodnich klubach to mają wszyscy piłkarze, tam nikt przypadkowy nie trafia, ale też trzeba umieć walczyć o swoje, trzeba umieć rywalizować. Myślę, że każdy zawodnik, który wyjeżdża z polskiej ligi, wyjeżdża jako gwiazda, trafia na zachodzie do zespołu, który ma trzydziestu zawodników i trzeba rywalizować na każdym treningu. I ta rywalizacja powoduje, że tracą pewność siebie, irytują się, jak się nie złapią raz do składu, raz do osiemnastki.
Po tych przygodach za granicą wrócili do polskiej ligi, dobrze funkcjonują. Myślę, że oni są teraz lepszymi zawodnikami niż byli, jak wyjeżdżali, bo ta konkurencja, jaka tam była, to, że mogli grać z lepszymi zawodnikami, być może jeszcze bardziej profesjonalne podejście do piłki, jakiego się tam nauczyli, spowoduje, że oni teraz po prostu będą dawać jeszcze więcej, będą jeszcze bardziej szanować to, że wychodzą na boisko, będą się, myślę, lepiej prowadzić.
Brożek próbował jeszcze szczęścia w Celticu i Recreativo Huelva z podobnym skutkiem jak w Trabzonie.
Myślę, że tutaj przede wszystkim względy zdrowotne zadecydowały o tym, bo pamiętam Pawła doskonale jeszcze z Wisły Kraków, kiedy sprowadzałem go do Wisły Kraków i już tam problemy zdrowotne było. Tam nie było takiej ciągłej pracy, kilka miesięcy, żeby obyło się bez kontuzji, a stąd między innymi ta jakość pracy nie była najlepsza.
Najtrudniejsza pozycja, na jakiej się gra na zachodzie, to jednak napastnik i chwała tym bardziej dla Lewandowskiego, że <laughs> potrafi strzelać bramki.
Czasem zawodnicy motorycznie dobrze są przygotowani, ale to nie wystarcza, jeżeli chodzi o kluby zachodnie. Trzeba być zarówno świetnie edukowanym taktycznie, jak i również pod względem czysto piłkarskim.
Tak to wygląda na zachodzie. Tam nie ma zmiłuj, tam nie ma litości dla obcokrajowców. Obcokrajowiec jak przychodzi, on musi być najlepszy, on musi ciągnąć wózek, jak nie, no to po prostu przychodzą następni.
W kraju Brożek znowu błyszczy. Bramka w prestiżowym meczu z Legią. W sumie już sześć w całym sezonie. W tej chwili nie ma nad Wisłą lepszego strzelca.
Troszeczkę trzeba mieć w życiu szczęścia i Paweł akurat to ma, bo wróci w momencie, kiedy Wisła jest na takiej, można powiedzieć, fali wznoszącej. Trener Smuda daje dużo swobody piłkarzom ofensywnym, pozwala im grać, koło siebie ma Gargułę, który się, można powiedzieć, z nim przyjaźni, zawsze się przyjaźni, więc na pewno te dobre kontakty poza boiskiem też pomagają na boisku. Jest Chrapek, który bardzo dużo widzi, też świetnie gra w takiej grze kombinacyjnej. Dlatego bardzo dobrze wygląda Paweł w, w tej, można powiedzieć, konfiguracji.
Kolej jego kariery właśnie zagranicznej to jest wieczna tęsknota za miejscem, w którym zawsze i tylko chciał być. Stąd chyba od praktycznie pierwszego dnia pobytu tutaj z powrotem jest serce, jest pasja, jest determinacja i wtedy o wiele łatwiej pokazać, to się umie, a on umie naprawdę bardzo dużo.
Paweł, ta nieudana przygoda na zachodzie cały czas w tobie siedzi, czy ty już gdzieś tam to odłożyłeś na, na półkę i, i już nie zaglądasz do tej, do tej książki?
Ja troszeczkę siedzi, bo też inaczej to sobie wyobrażałem. Natomiast ja nie byłem na zachodzie na początku.
No tak, no mówię w takim sensie, że do mocniejszej ligi.
Siedzi i naprawdę boli mi to, że tam mi się nie powiodło.
No to, no właśnie.
A jak sobie to tłumaczysz?
Odwieczne pytanie padło.
Wiesz co, pewnie wszystkiego tam brakowało, tak naprawdę.
Ale była kolonia Polaków, tak, w Trabzonie, czyli właściwie miałeś idealne warunki do tego, żeby zaistnieć.
No zgadza się. I początek, początek tak naprawdę nie był zły w Trabzonie, bo wiadomo, wchodziłem do nowego zespołu, do nowej drużyny. Na początku oczywiście z ławki, później, później na ostatnie mecze pięć czy cztery kolejki wywalczyłem sobie e, pierwszy skład, strzeliłem bramki, asystowałem i, i wydawało się, że, że wszystko pójdzie w dobrym kierunku. I, i ten początek tego nowego sezonu z taką, z taką werwą, pasją podszedłem, natomiast no wtedy wystrzelił strasznie Burak Yilmaz.
Mhm.
Facet, który teraz gra w Galatasaray w reprezentacji Turcji. I tak siedząc na...
Nie najgorszy napastnik, sądzę.
nie najgorszy napastnik, i tak siedząc e, na ławce zastanawiałem się, kiedy przestanie strzelać.
Po ostatniej Lidze Mistrzów.
Nie przestał.
No ale potem dalej za tobą nie pojechał Burak Yilmaz. To nie było tak, że gdzieś tam nagle otworzyłeś walizkę i znowu w Glasgow wyskoczył Burak, Burak Yilmaz.
No więc tak naprawdę też, też, też no, ta nazwa Celtic, wielki klub i gdzieś ta, gdzieś chyba nie do końca naprawdę, tak naprawdę może przemyślana decyzja, natomiast e, Kusiło mnie to, żeby tam się spróbować, tam zobaczyć to. Też nie żałuję, bo też wiele rzeczy zobaczyłem, jak funkcjonuje klub, jakich, jaki klub Celtic ma kibiców, bo naprawdę duże wrażenie robią i, i nie do końca to był na pewno stracony czas.
Za dużo zabytków w Glasgow to nie zobaczyłeś, bo tam chyba nie ma. Hmm? A jaką miałbyś radę dla piłkarzy, którzy jadą na zachód? Pięć razy się zastanówcie, zanim podejmiecie ten, ten krok?
Z perspektywy czasu tak.
Panowie, a wasze, wasze zdanie na ten temat? To, tutaj Paweł jest pewnego rodzaju symbolem czegoś, co, co, co czasami niestety naszym piłkarzom się przydarza. Gdybyście mieli zrobić hierarchię tego, dlaczego jednak nie, nie poszło tak, jak pójść powinno. Inny świat, inne, inne metody e, treningowe, tutaj trochę słabsi rywale, a może jeszcze coś innego.
Czy moim zdaniem źle Paweł wybrał, wyjeżdżając do Turcji i do Trabzonu. Ja pamiętam, byłem tam w dwa tysiące piątym roku, kiedy Mirek Szymkowiak podpisywał kontrakt i, i kiedy Mirek tam wychodził z samochodu, to chciał podpisywać kontrakt, przyjeżdżał, miała być prezentacja, to chciał od razu wracać. Rzeczywiście, to, to, bo to nie, to jest Turcja, ale to jest Azja. To jest, to jest faktycznie, nie wiem, czy coś się zmieniło przez te parę lat, ale, ale, ale to, to właśnie ten klimat, ten, ta, ta, ta atmosfera, ja nie, nie wiem, Paweł ma taki charakter, nie tylko to, co mówi
Trochę się zmieniło.
Wiesz, co mówił, wiesz, co mówił mi Mirek?
doktor Mirek. Mhm.
No mówi, no Trabzon jest rzeczywiście, Trabzon jest trochę dzikim miejscem, nie wszystkie ulice są wyasfaltowane, ale wiesz co? No, pod domem mam bankomat. <laughs>
To było najważniejsze. No tak, i wydaje mi się, że tutaj chyba to nie zadziałało. Potem już poszło pod prawy, ta, prawem takiej czarnej serii, że, że nie udało się w Turcji, nie przebił się. Później, tak jak Paweł sam mówi, próbował w Szkocji, w klubie, który jest, jest legendarnym klubem, który ma wielkie wymagania. Oczywiście pewnie Paweł gdzieś tam z tyłu głowy miał, że tam był Maciek Żurawski, że jakoś sobie tam poradził, przynajmniej w jakiejś tam fazie, prawda, Łukasz Załuska, no ale, ale właśnie Żurawski z, te, z tego samego klubu.
Łukasz Załuska.
Yy, No ale, ale nie wyszło i później no to już potem taki zjazd nastąpi. Wydaje mi się, że te kontuzje do tego. Jeszcze jedna sprawa. Paweł zawsze ma, nie wiem, pod górkę wtedy, kiedy musi walczyć o miejsce w składzie, wtedy, kiedy, no nie wiem, czuje się być może trochę nawet rozgoryczony, że nie dostaje tej szansy. Tak było też w Wiśle, w Wiśle Żurawskiego i Frankowskiego. Był ten młody Paweł Brożek, kiedy wydawało się, że jest w niezłej formie. Czasami to nawet pokazywał. Pamiętamy mecz, nie wiem, Wisła Panathinaikos, ten pierwszy mecz w Krakowie, zagrał dobrze. No a później zawsze gdzieś tam tego Pawła brakowało. Trzeba na niego stawiać, trzeba mu dać szansę, tak jak mu dał Franciszek Smuda w tej chwili. I to jest chyba klucz do, do Pawła Brożka. Tak jak dał
Kazek, to jest,
Kiedy się wokół niego kręci świat.
mu Beenhakker w meczu z
Hmm?
to jest poważny problem dla polskich piłkarzy, którzy wyjeżdżają na zachód, że u nas, nawet często w tych mocnych klubach, nie masz takiej konkurencji, prawda?
Czechami.
Że często to, to miejsce i tak sobie znajdziesz w tej jedenastce, prawda?
Tak, na pewno biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę kadry zespołów Celtic, czy tam, gdzie Trabzonspor, gdzie, gdzie powiedzmy Paweł był, to tam jest kadra, podejrzewam, trzydziestu piłkarzy, jeszcze więcej, więc konkurencja oczywiście jest dobra.
A to jest, a to jest jednak podstawa do tego, żeby potem zaistnieć.
Jeżeli się nie załapiesz, słabo wejdziesz w mecz i słabo zagrasz, to jesteś odstawiony, bo następnych trzech jeszcze też jest do sprawdzenia. Natomiast wracając do Pawła, wydaje mi się, że Paweł mentalnie trzy lata temu był innym facetem niż jest dzisiaj. To widać na boisku. Mówi o tym machaniu rękami, ale to jest poważna rzecz. Wrócenie, odpowiedzialność za piłkę straconą. Ja widzę dzisiaj Pawła, który potrafi wrócić do środka i nie to, że przeszkodzić, wejść ślizgiem, odpuścić gościa, tylko faktycznie odebrać mu tą piłkę. To widać, że u niego mentalnie on się zmienił. Ja myślę, że dzisiaj Paweł, gdyby wyjeżdżał i miał taką samą drogę do przebycia, postąpiłby zupełnie inaczej, być może mu by to poszło. Wracając też, oczywiście zgadzam się z tym, do Wisły Kraków, to jest faktycznie jego dom.
Zaraz go spytamy, czy tak by było.
Tak samo jak z czasu wracasz do domu, cieszysz się, że jesteś tu. Ja myślę, że Paweł nie był szczęśliwy w Turcji. On cały czas myślał o tej Wiśle Kraków i to, kim był w Krakowie, a tam już był zupełnie innym człowiekiem. Tutaj był y, jak gdyby y, wychwalany przez kibiców i tak dalej. Tam się to życie zmieniło. Ale najważniejsza rzecz to jest mentalność. Ja myślę, że Pawłowi brakowało takiej pewności siebie. Y, Wyjeżdżając tam, to nie było na tej zasadzie, że ja jadę, ja jadę grać i choć nie wiem, będzie pięciu konkurentów, to ja i tak wam pokażę.
Że tutaj zawsze był hołubiony, a tam zaczyna od zera.
Taki był Tomek Hajto, który powiedzmy poszedł umiejętności, bym powiedział, przeciętne, a on taki był, po prostu on miał grać. Paweł, wydaje mi się, mentalnie nie dorósł do tego, żeby rywalizować na takim poziomie. Dzisiaj ja widzę, jak on wychodzi do piłki, jak wychodzi do kontrataku czy na piłkę. No widziałem z Bieniukiem ostatnio facet silniejszy, kiedyś by odpadł od niego. Dzisiaj widać, że to jest inny piłkarz, czy z Dosą Juniorem, ciało w ciało. Yy, każdy kontratak, on jest pazerny na gole. Ja myślę, że on się zmienił jednak yy, osobowo.
Paweł? Ale też tutaj ma Paweł komfort, bo jest tak naprawdę jedynym napastnikiem w kadrze.
Komfort, komfort tak. Ja też, ja też nie wiem, czy Paweł yy, w Legii byłby piłkarzem wiodącym.
No to
Dzisiaj on się w Wiśle świetnie czuje, ale wydaje mi się, że tak jak mówię, trzy lata temu był innym piłkarzem mentalnie i ta mentalność nie pozwoliła mu tak naprawdę, wydaje mi się, rozwinąć. Dzisiaj on już to poznał, czego wcześniej nie znał.
i Paweł, o to cię spytajmy, o te trzy lata wcześniej, o to, co jest yy, i o tę mentalność, o tym, jakim jesteś zawodnikiem, jakim jesteś człowiekiem.
No gdybym miał przejść tą drogę, to mnie nie przyszedł, bo mnie poszedł do Turcji.
Hmm.
Mhm. Ale dlatego, że Trabzon był nie najlepszym wyborem, czy dlatego, że, że tak dobrze czujesz się w Krakowie, że nie chciałbyś nigdzie poza ten Kraków wyjeżdżać?
Nie, to jest bardzo dobrze zorganizowany klub, bardzo dobry klub. Tylko że tam nie dostajesz drugiej szansy tak naprawdę. Jak dostaniesz jedną, nie wykorzystasz, drugiej już raczej nie.
Mhm.
Także zresztą taka jest mentalność Turków, że raczej, że raczej drugiej szansy nie dają.
Zapytałem o to, zapytałem o to Jakuba Rzeźniczaka przed tygodniem w tym programie, że gdy, gdyby dzisiaj, dzisiaj, tak jak siedzimy w poniedziałek, twoja kariera miała się e, odpukać, zakończyć, po prostu gdybyś zakończył e, piłkarską karierę, to co by ci zostało w głowie? Czy to była kariera tak w skali szkolnej od jednego do sześciu? Na ile? Na jaką ocenę?
Pff, jakbym miał tak...
A, marszczysz czoło, marszczysz czoło.
Zastanawiam się <laughs> nad oceną.
Marszczysz czoło i układa się ta zmarszczka w czwórkę.
No pewnie mogło być lepiej. No. Zawsze może być lepiej.
Zawsze może być lepiej, ale jaka ocena? Mocna czwórka, słabsza czwórka, dobra piątka, trójka z plusem. No nie wiem, jak się oceniasz, bo to...
Trójka z plus.
Mhm.
Hmm.
A ty sobie jeszcze zostawiasz taką furtkę, że jeśli pojawi się znowu oferta gry za granicą, to, to wyjeżdżasz, czy już jesteś zdecydowany zostać w Polsce, bo tutaj czujesz się najlepiej, już nie chcesz się dłużej dołować tego typu historiami?
Ja mam z Wisłą podpisany kontrakt na rok, także na pewno wszystko się może zdarzyć. Natomiast jeśli dojdzie do rozmów o przedłużeniu, no to, <laughs> no to na pewno Wisła będzie miała pierwszeństwo.
To najchętniej dożywocie w Wiśle czuję.